Ej, a my mamy jakieś jednostki na... O co tutaj w ogóle chodzi? Zobacz. Na początku mieliśmy 14 jednostek, nie? Teraz mamy...
One dochodzą!
Gdzie dochodzą?
No, nowe coraz się robią. Bum, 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 bum.
Gdzie jestem? Tam jestem.
Puścisz samolot za... No chyba nie. Co z tego, że mi się pali? Dalej latam. I can fly.
O.
Nie. Nadal mogę zabijać. No świetnie.
Smutek, smutek, brak nadziei.
Chyba czas na tego Iła drugiego.
Jej, to jest jedna z tych ten? Z tych gier, gdzie wszystko jest naprawdę trudne? A bo to jest stara gra przecież.
No tak, stare gry były trudniejsze.
Piłem coś.
Wow, jak to wyglądało.
Dzięki.
Dzięki tobie. To było piękne, naprawdę.
Co za debil.
No przecież to tylko i wyłącznie twoja wina.
Czekaj.
Wleciałeś we mnie po prostu.
Czekaj, muszę napisać do ludzi, że jesteś nowym. <laughs>
Źle napisałem twój nick. Dobra, lecę moim Millennium Falconem. No co za frajer! Jaki frajer z ciebie, ty nie...
A wie dlaczego Robin chudł?
Dlaczego?
Bo nie jadł. <laughs>
O Boże. Ale
Jej.
ojej, ja też chcę.
Prawie wjechałem.
O, się prawie zesrałem przy tym wjeżdżaniu.
<laughs>
Kurwa. Ale z ciebie cham. No nie.
Chyba sobie punktów nie narobię w tej grze.
Ej, chamie się pisze przez cecha czy przez samocha?
Cecha.
Ha, dobra.
<laughs> Sprawdzałem.
Lotnictwo, o.
Już się pomyliłem. No jak się mylę? Jezus, pamiętasz, jak ja wysyłałem ten?
Pandy?
Pandy się nie wysyła, tylko one same przychodzą.
To ja nie mogłem strzelać. No właśnie nawet nie zacząłem strzelać.
Czym się to
Missile. Podsumowując, ta gra jest za szybka dla nas. My wolimy wolne gry.
Nie wiem, po co to robię. Tutaj.
Ja nic nie widzę. Się wszystko <laughs> świeci. Missile. Nie wiem, nie wiem, ja nie umiem. Naprawdę. I padłem. Depresja.
Tam, nie może tam. Sztuczka.
No patrzę. Jaka sztuczka, wygraliśmy! <laughs> Ja, żebyś tak robił takie sztuczki. Ciekawe jak ten. Co by było, gdyby panda spotkała słonia?
A słoń wtedy na to... Wiesz, jaka jest moja ulubiona gwiazda? A panda na to... Panda!
O tam ten, to tak, ej, słuchaj, ty,
No, słucham cię. No, a słoń na to... Nie, nie panda. Tylko słońce. Jezus, jak to wygląda wszystko.
O co chodzi?
The sun always rises.
Dobra, chodźmy.
Ej, jak się...
Chodź, bo ja... Chodź, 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 misiek, chodź. Czekamy z pułapką.
Cicho, cicho. Ej, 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 boję się.
They'll have to get through me.
Woo!
Oj, ścina. Wielka ścina.
Ścina to się bambusy. Dwuznaczny Oskar.
Ever vigilant.
Albo wycina. <laughs> Że wiesz, że zabija.
Wycina, to się żebra dzieciom. La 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 la.
Jaka dziura? Ej, no co to ma być? Co to przeleciało po mnie?
Może działko?
Nie, nie, czekaj. Su-2. Przeleciał i z jedną serią ten obciął mi oba skrzydła i zniszczył cały samolot.
Jedną serią. Weź zrób jakąś prezentację tej gry może w końcu, czy coś, bo to jest, wiesz, wszyscy what the fuck, co to jest, Jezus, samoloty i inne.
A co ja mam o niej powiedzieć? Że ona jest stara, ta gra, i wyhaczyłem ją w którymś numerze CD Action.
A ty byłeś małym chłopcem wtedy.
Tak, byłem wtedy małym chłopcem.
A co to bije w ogóle? Czekaj jeszcze raz. Artyleria! <laughs> O, nie wyszło. Ej, były jakieś busty albo dopalacze w tych czołgach?
Nie, to jest stara gra i wtedy takie rzeczy nie istniały.
Mówiłem, że ta gra nas ten pokona.
Ej, oni mają osłonę. Oni mają osłonę. Ej, w ogóle wszystko tu się wbija, wpierdala na siebie nawzajem. Pandy?
<laughs>